Siemano, jestem kryssz osiem, a to... E, bo to będzie taki... No, stworzyłem świat, tylko Władcy. I co to będzie? No, to... To będzie taki świat, <clears throat> że tutaj będę sobie żył. To jest taki survival, tylko że zamek mamy, takie coś dziwne, jakiś spawn. E, tu mamy takie, takie, nie wiem co to, ale dobra. <clears throat> No. Tutaj jeszcze nic nie ma, ale kopalnia tam będzie. Tutaj nie wiem. I tutaj też nie wiem. No, no dobra, to teraz zasady. Na czym to polega? Mamy takie rzeczy. No. E, mamy, to zbierałem na zamek akurat, ale mamy takie też rzeczy. E, zapomniałem o diaksach. I musimy tu budować i inne rzeczy. No właśnie. Jeszcze, jeszcze o tym zapomniałem. Ale tego będzie połowę. I tak, teraz mamy zbroję. E, mamy łuk. A to, żeby ten to żelazne jest i niezenchantowane. No dobra. Tu jest ten dziwny spawn, no ale no to można zacząć.
<clears throat> No dobra, to na hard już gramy. C. E, właśnie mam Optifine'a. I no i co? No i mamy trzcinę. Ała. Raz, dwa, trzy, cztery. No. Dobra, to teraz jeszcze chyba trzeba piasek. Jeszcze to... Nie będę na razie zużywał rzeczy, bo, bo będą później przydatne, a nie tak jak teraz. No. Kurde. A, i gram na, na wersji jeden sześć cztery, bo, bo tak sobie chciałem, no. I, i zamuliło. Kurde. Co jest? O, dobra. <clears throat> I musimy zdobyć jedzenie. Skąd to zrobić? Znaczy znaleźć? Nie wiem. <clears throat> O, koniki. I mamy kurę. Je. Od razu pieczone.
Kurde, ale muli. I sorry, że tak nic nie mówiłem, ale... No, ale... No. Kurde. Kurde, no skąd to wziąć jedzenie? Owca, ale... No dobra, owca się przyda na łóżko. Kurde, ale lagi. Dobra. Sobie zbierzemy troszkę tego. I laguję. Tak. Akurat trzy owce jakby mnie zabił. <clears throat> Ale nie, ja zrobię to w ten sposób i już mamy trzy wełny. I zlagowało znowu. O, jeszcze brązowa na dodatek. <clears throat> Dobra, siedem. To nasze są. O, jeszcze jedna brązowa. No, to git. A i czemu nie było tak w ogóle długo filmików u mnie na kanale, bo, bo byłem w Polsce, tak, bo wiecie, znaczy, bo jestem, bo jestem w Anglii, tak w ogóle, nie wiem, czy wiecie, kiedyś chyba mówiłem, a no.
Co? Nie wiem. No właśnie, no i byłem tam na, nie wiem, chyba tydzień, cztery dni i tam nie mogłem zainstalować Minecrafta, bo ciągle miałem crafta, jak go instalowałem. I tutaj jeszcze mi się skraszował ten tego do nagrywania, więc też nie było. Ale wczoraj zainstalowałem nowego, no i